Prosimy bardzo. Nasz kolejny wieloletni sponsor, bardzo Ci dziękujemy za towarzyszenie naszym działaniom. Proszę Państwa, mam ogłosić, że następną książką roku jest książka Piotra Zychowicza Obłęd 44, Dom Wydawniczy Rebis. Proszę Państwa, mam ja powiedzieć kilka słów na temat tej książki. W zeszłym roku miałem okazję wręczać też nagrodę autorowi za poprzednią książkę, za Pakt Ribbentrop-Beck, którego, jak Państwo wiedzą, przecież nie było. W tym roku mamy tą drugą książkę. Przed spotkaniem dzisiejszym miałem okazję powiedzieć coś do mikrofonu Polskiego Radia. Nie wiem, czy to będzie wyemitowane. W każdym razie powiedziałem, że to jest książka, którą się czyta z bólem. I tak ją rzeczywiście czytałem. Jest książka, z którą się nie zawsze zgadzam, która jest książką dyskusyjną, ale jest to książka dobra, jest to książka świetnie napisana i życzę sobie, żebyśmy mieli na naszym rynku bardzo dużo tego typu książek, z którymi możemy się nie zgadzać, a które będziemy zawsze żarliwie czytać. Panie Piotrze, zapraszam wydawcę Tomasza Szpondera. Prosimy bardzo. Firma jest taka, że też wszyscy znają, zdaje się.
Nie chciałbym, że tak powiem, kopiować moich poprzedników. Niemniej jednak chciałbym serdecznie podziękować za, po pierwsze chciałbym podziękować autorom, a po drugie wydawcom za to, że możemy wspierać całe środowisko i wspólnie z Państwem cieszyć się takimi właśnie lekturami jak chociażby. Dziękuję.